Witajcie, nazywam się Astro Jaga i chciałam Was zaprosić na kolejną prognozę tygodniową. Przyjrzymy się dzisiaj temu, co planety będą robić na niebie od 21 do 27 lipca oraz temu, jak będzie to wpływać na nasze samopoczucie i wydarzenia w naszym życiu tutaj na Ziemi. Tak jak w zeszłym tygodniu mówiłam o retrogradacji Merkurego i o tym zamieszaniu, które nam to mogło wprowadzić, tak ten tydzień jest zdecydowanie bardziej stabilny, utrzymujący jeden poziom. Rozpoczynamy też w tym tygodniu sezon lwa. Słońce przechodzi do tego znaku, do znaku lwa. Lew jest taką energią, która lubi stabilność, lubi utrzymywać stałe tempo i jakby utrzymywać stały poziom światła, stałą energię lata. Jest to sam środek tej pory roku, która ani się nie rozpoczyna, ani się nie kończy, tylko po prostu trwa. I w tym trwaniu i w celebracji takiej energii będzie zanurzony ten tydzień, który z jednej strony jest wciąż poganiany trochę przez tego Merkurego w retrogradacji, który chce i szybciej, i wolniej równocześnie, a z drugiej strony jest też bardzo spokojny, pełny wspomagających wpływów planetarnych i taki bardzo letni, jak to też lew uwielbia dużo ciepła i słońca. Także przyglądając się po kolei dniom, które w tym tygodniu nas czekają, w poniedziałek jest tym dniem najbliższym, to jest jeszcze początkowi retrogradacji Merkurego, która miała miejsce pod koniec zeszłego tygodnia, więc wciąż jeszcze mamy taki dość wyraźny ten szum intelektualny, kiedy nasza głowa bardzo szybko biegnie w kółko i próbuje dużo rzeczy zrobić naraz. Natomiast pojawia się już też taka mocna potrzeba i zwolnienia, i wejrzenia do środka, i mocniej zaczynają być podkreślone po tej stacji też te tematy, te potrzeby zatrzymania i wejrzenia. Także może być nam od poniedziałku już prościej jakoś się zapanować nad tymi odruchami merkurycznymi, które chcą nas gdzieś popchnąć. Ten początek retrogradacji już coraz bardziej się od nas oddala, coraz głębiej jakby podążamy za tym procesem i zaczynamy dostrzegać miejsca, w których po prostu trzeba się zastanowić i zwolnić, a nie tylko działać. I w takim pogłębiającym się jakby zwolnieniu przechodzimy do kolejnego dnia wtorku, który jest właśnie tym dniem, kiedy Słońce zmienia znak, wchodzi do znaku lwa. Jakby nasza energia, która do tej pory była, nasz intelekt, nasze priorytety, które do tej pory były bardzo skupione na trosce, czy emocjach, czy przeżywaniu, teraz bardziej zwracają się na zewnątrz, czyli jakby chcemy doświadczyć czegoś miłego, chcemy pokazać, co z sobą niesiemy, chcemy coś komuś przekazać, chociażby z samej naszej obecności, jakby w tej takiej radości tego, że jesteśmy, odnaleźć jakieś takie oparcie i siłę, która nas popycha do przodu. W tym samym czasie Księżyc trafia do znaku Raka, który też bardzo mocno go wspiera.
I rozpoczyna ten wtorek takie 3 dni, kiedy zarówno Słońce, jak i Księżyc dają nam bardzo dużo wsparcia, ponieważ są w miejscach nieba, które są dla nich najlepsze, w swoich własnych domach, w swoich własnych przestrzeniach, w miejscach, w których czują się komfortowo. I przez te 3 dni mamy takie i słoneczne, czyli jakby nasze ideowe, i księżycowe, czyli nasze emocjonalno-fizyczne wsparcie, które w łagodnym, taki prosty sposób przeprowadza nas przez ten tydzień, dodając jakby, nie komplikując na pewno życia, dodając więcej zasobów do realizacji naszych planów działania, czy jakby procesów, przez które przechodzimy. I natomiast w środę Słońce na początku tego znaku Lwa rozpoczyna taką, tak powiem, podróż, czy po kolei wizytację tych wszystkich planet, które mamy obecnie na początku znaków, czyli mamy tutaj i Urana, i Neptuna, i Saturna, i Plutona. I jakby idąc przez te wszystkie po kolei planety, słoneczna lwia energia spotyka się ze wsparciem tak naprawdę z ich strony, ponieważ wszystkie te spotkania są bardzo harmonijne. W środę to wsparcie może się pojawiać w postaci nowych pomysłów, olśnień, jakichś zmian kierunku czy pomysłów na to, co byśmy właściwie chcieli. Natomiast te pomysły są bardziej skupione do środka, ponieważ jest w tym tygodniu dużo energii na zastanowienie, zatrzymanie, zwłaszcza na początku, a mniej na działanie, które zaczyna się objawiać dopiero gdzieś może pod koniec tego tygodnia. Więc środa jest takim momentem nowego pomysłu, nowego kierunku, który wciąż jakby w nas jeszcze jest do przemyślenia, ale się objawia, więc warto tego dnia zapisywać takie wszystkie pomysły, które się pojawiają, aby być może z czasem jakby je przetrawić, przyjrzeć im, dopracować i wykorzystać już za jakiś czas, kiedy przyjdzie czas właśnie bardziej na wdrażanie. W czwartek z jednej strony dalej kontynuuje się ta podróż Słońca przez zewnętrzne planety, ponieważ zostaje Słońce i harmonijne wsparcie od Saturna, czyli harmonijne wsparcie pewnych struktur, mogą się pojawić pewne możliwości organizacyjne do realizacji naszych zamiarów, pewne ścieżki się jakby takie pokazać albo zamknąć, co nam też pokazuje, w którą stronę nie warto iść, w której drogi nie obierać, która nie jest najwłaściwsza, czyli jakby takie zawężenie możliwości. Natomiast prawie w tym samym momencie spotkanie z Neptunem dodaje nam taką możliwość wyobrażenia sobie, jakie inne możliwości są jeszcze dostępne. Więc czwartek jest takim wciąż takim wewnętrznym w przemyśleniu dniem, kiedy przeprogramujemy sobie nasze zamiary, zdając sobie sprawę z tego, co zadziała, co nie zadziała, a co innego można by jeszcze spróbować. Czyli jest to też taki dzień trochę, też wciąż można powiedzieć, zmiany kierunku, dopracowania, znajdywania szczegółów, czy też urealniania zamiarów.
Natomiast już pod koniec dnia Księżyc przechodzi do znaku Lwa, w którym już zaraz za moment będzie miał swoją pełnię, pełnię w Lwie. Pełnia Lwie wydarzy się wieczorem też w czwartek, więc od tego wieczoru jakby wchodzimy w taki okres, kiedy te nasze różne pomysły i zamiary możemy w pewien sposób wprawiać w ruch, jakby zasiewać ziarna, wykonywać pierwsze jakby kroki w stronę tego, aby coś się zadziało. Najważniejsze w tym czasie jest jakby trzymanie jasnej intencji i zdanie sobie sprawy, co tak naprawdę chcemy w przyszłości osiągnąć i w którym kierunku ruszamy. Więc i ten czwartkowy wieczór, i też cały piątek będą takim okresem, kiedy dobrze jest właśnie zasiać nowe pomysły, nowe plany i jakby wykonać pierwsze kroki w stronę tego, co byśmy chcieli zrealizować w nadchodzących tygodniach. Natomiast dodatkowo jeszcze w piątek Słońce dostaje wspierającą pomoc od Plutona, który pokazuje, daje nam taką łatwość dostrzeżenia, jakie są tak naprawdę nasze intencje, czego potrzebujemy, co nas w środku napędza, ale też dostrzeżenie, jakie są intencje innych ludzi, czego oni od nas chcą, jakie procesy, czy jakie tam, jakie układy dookoła w świecie nas otaczają i ten taki wgląd może też pomóc nam dostrzec, o co chodzi, w jakiej znajdujemy się sytuacji, co może zadziałać, co nie może zadziałać, co jest dla nas wsparciem, a co tak naprawdę tylko udaje. Więc piątek jest takim dniem głębszego wejrzenia i dostrzeżenia i w sobie takich trudniejszych tematów, ale też dostrzeżenia łatwiej, co też naprawdę w nas jest silnego i czym byśmy chcieli się kierować, jakie są nasze intencje, a także dostrzeżenia podobnej głębi w ludziach, którzy nas otaczają, w instytucjach i w systemach, które być może chcemy wykorzystać do osiągnięcia czegoś. Natomiast kiedy nadchodzi weekend, przychodzi właśnie z większym akcentem czas realizacji, czas stopniowego, takiego ostrożnego, bardzo skrupulatnego wprowadzania pewnych kroków. Także weekend jest bardziej skupiony właśnie na takim dokładnym wykonywaniu zaplanowanych rzeczy. Choć nie zawsze, wiadomo, wszystkie plany mogą się udać, bo wciąż jesteśmy w retrogradacji Merkurego. Natomiast jest duże skupienie właśnie na wykonywaniu tak krok po kroku bardzo dokładnie pewnych akcji, działań i ruszaniu do przodu, wychodzeniu z tego obszaru jakby zastanowienia i wglądu w obszar kształtowania świata dookoła. Także tak jak początek tygodnia rozpoczął nam się bardziej na wglądzie, zbieraniu siły, zbieraniu pomysłu, jakimś zasiewaniu czegoś, tak przechodząc na koniec tygodnia dochodzimy do tego etapu, kiedy nadchodzi czas realizacji i włożenia wysiłku w to, aby osiągnąć jakiś cel.
Także tak w ogólnym przeglądzie wygląda nadchodzący tydzień, tydzień, który określam mianem sezonu lwa, ponieważ właśnie ten sezon się zaczyna już na początku tego tygodnia, a razem z nim nadchodzi właśnie ta letnie ciepło, komfort i taki okres zadowolenia z tego właściwie, co w tej chwili mamy. Także właśnie takiego uczucia tego, że jesteśmy w dobrym miejscu, że mamy co celebrować i że jest nas dużo radości. Życzę Wam wszystkim na ten nadchodzący tydzień. Zapraszam też na kolejne prognozy, zostawienie łapki, jeżeli to Wam się podobała, subskrypcję kanału, jeżeli chcecie łatwiej odnajdywać kolejne filmy. I do zobaczenia w kolejnym tygodniu.